Mocny konflikt między youtuberami minecraftowymi za granicą. Ziman mocno wypowiedział się o działalności Daquavisa, a ten odpowiedział na swoim live. Wojan wrócił na swój pierwszy kanał po latach i pokazał swój nowy dom. A Mantis odpalił pierwszego live'a z Emberwood, powiedział, co się dzieje z Vexo, czy ma dziewczynę oraz czy Dexy zagra na Emberwood. Oraz bardzo ważny bonusowy news na koniec. Witajcie, ja jestem Cpotwór, miło mi was widzieć w kolejnym materiale newsowym i powiem tak, pakiet każdy ma, suba i lajka. Ale czy wiecie, że Cpotwór teraz normalnie jest na P G A w Poznaniu i zbija z wami pionę? Dokładnie tak. Kiedy oglądacie ten materiał, ja chodzę sobie po stoiskach, jestem na evencie P G A w Poznaniu. Jest to taka wzmianka, bo jeżeli ktoś po prostu na tym evencie będzie, albo w piątek, albo w sobotę, albo w niedzielę, to jest szansa, żeby się zobaczyć. A my przejdźmy, słuchajcie, do pierwszego newsa, a zaczniemy sobie nietypowo, bo od Blueeda, a dokładniej od Kromki, czyli jego futrzanego odpowiednika, który to dodał tajemniczy post na swojej karcie społeczności z widocznym odpalonym programem do montażu, jakimś mikrolaptopem i zdjęciem konia na środku. Generalnie z tego co widać, film jest zaplanowany na trzydziestego pierwszego października, będzie dotyczył czegoś związanego z końmi w Minecrafcie, nie wiem, czas pokaże, zobaczymy, co ciekawego Kromka dla nas przysmaży i na pewno jak tylko odcinek się pojawi, to co? Standardowo was o tym poinformuję. No dobra, teraz przejdziemy do ekipy El Cartel. Ja wiem, o tej ekipie ostatnio cały czas jest głośno, natomiast teraz zapowiedzieli, że oficjalnie będą już beta testowali swój serwer, ponieważ tak, są kolejną ekipą, która zakłada swój serwer w Minecrafcie. Jeżeli nie pamiętacie, już kiedyś wam o tym mówiłem. Generalnie serwer ma się wyróżnić, robią to bez zaplecza deweloperów, tylko samemu. No zobaczymy, jak im to wyjdzie. Jak tylko uda mi się tam wbić, to na pewno tajny agent Cpotwór nagra wam co i jak oraz przede wszystkim jak ten serwer będzie wyglądał. Jestem ciekaw też, jakim zainteresowaniem będzie się cieszył, czy na przykład podłapią trendy z telepatią i przekują to w jakiś ciekawy tryb na ich serwerze. No czas pokaże. Ale zapowiadali, że będzie to niestandardowy projekt. Pozostając jeszcze lekko w ekipie El Cartel, nie mógłbym nie powiedzieć o Kuszymonsie, który to ostatnio zapowiedział, że zaczyna tworzyć gruby materiał na temat M N M A. To jest taki chłop, którego w gruncie rzeczy na pewno większość z was będzie kojarzyło tylko i wyłącznie z filmu o Vito. Ja wiem, mogę wyjść teraz na ignoranta, ale ja jego kanał tak znalazłem. Natomiast z tego, co się okazuje, jest z niego niezłe ziółko i grubiej chce mu się przyjrzeć Kuszymons, ponieważ jak to youtuberzy mają ostatnio w zwyczaju, nadmiernie się, chciałeś pewnie teraz usłyszeć, że inspiruje. Nie no, po prostu poddala, nie oszukujmy się. No, tylko czekać na film Kuszymonsa, jestem ciekaw, co tam powie. W sumie wydaje mi się, że wiem, co on tam może powiedzieć, no ale poczekajmy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o kolejne ciekawe odcinki na polskiej scenie minecraftowej, to nie mógłbym nie powiedzieć o filmie Blowka, który nawiązał do Minecrafta na swoim głównym kanale i dodał odcinek, gdzie je jedzenie z Minecrafta w prawdziwym życiu we współpracy z Fox Gotuje. I widać, że cały filmik to ogólnie taki luźny vibik. Giga podoba mi się, że pojawiło się legendarne intro Blowka. Nie no stary, jak nie znasz tego intra, to mordzia, wydaje mi się, że musiałeś żyć pod kamieniem. No, cały film ogólnie przyjemny. Oczywiście potrawy minecraftowe w prawdziwym życiu to nie jest nic nowego i takich odcinków była już masa, ale sam fakt, że polska legenda Minecrafta, Minecraft Blow, niegdyś wspaniały gracz Skyblocka z Mandziem oraz poszukiwacz przygód na serii Minecraft Heroes ponownie nawiązał do naszej gry. Życzyłbym sobie, żeby Blowek wznowił jakąś serię z Minecraftem na jakimś swoim człowieku trzecim, czwartym czy którymś tam kanale i jeżeli się ze mną zgadzacie, że powinien tak zrobić, to zostawcie lajka pod tym filmem. Zobaczymy, ilu nas jest. Kolejnym ciekawym odcinkiem może się pochwalić mniejszy youtuber XDeusz, który to nagrał film o nietypowym villagerze. Nie chciałbym wam za dużo spoilerować, ale chłop jest naprawdę mocnym graczem. Myślę, że niedługo może zawojować polską scenę minecraftową. Już teraz w jego filmie występują tacy twórcy jak Zeftis, Wolfif czy Meksiak, także myślę, że jeszcze kiedyś o nim na pewno będziemy rozmawiali. Co do samego filmu, oczywiście twórca wymienił inspirację, natomiast cały film był zmontowany strasznie w taki clean i przejrzysty sposób, co bardzo mi się podoba. No i ogólnie nie chciałbym go wam spoilerować, jest to pięćdziesiąt minut ciekawego kontentu i z tego, co patrzę po komentarzach, odbiorcom również się to spodobało. Jest to na pewno jeden z nowszych kanałów, które wydaje mi się, że warto śledzić, jeżeli chodzi o Minecrafta. Teraz przenieśmy się na moment na scenę zagraniczną, bo tutaj na pewno ciekawym filmem, o którym warto powiedzieć, jest film FlameFragsa. Tego gościa na pewno nie muszę wam przedstawiać. Każdy film, który wypuszcza, to jest praktycznie jakiś banger. Teraz otrzymaliśmy materiał, w którym twórca mierzył się z najtrudniejszymi bossami w Minecrafcie. I teraz tak, jak słyszycie najtrudniejsze bossy w Minecrafcie oraz tytuł, że jakiś twórca chce je pokonywać, to już powinniście wiedzieć, że naprawdę będzie grubo. I teraz tak, nie chciałbym wam spoilerować tego całego materiału. W filmie brało udział wiele osób, całość była okraszona bardzo fajnym humorem i oczywiście nie zabrakło niesamowitej walki, jak to przystało na pokonywanie potężnych bossów. I szczerze, ten zmutowany Warden, który tam się pojawił, przede wszystkim model tej postaci wygląda niesamowicie. Pierwszy raz widziałem w sumie takiego Wardena. Wcześniej, jak wiecie, youtuberzy pokonywali tych przepotężnych bossów, to korzystali raczej z bardziej znanych modyfikacji. Tego Wardena widziałem pierwszy raz. Pojawiła się również walka z jakimś, dajmy na to, przerośniętym Witherem, który był giga kozakiem, by na koniec zmierzyć się z dowalonym smokiem. Także giga odcinek, więcej nie mówię, obejrzyjcie sami. Ciekawa rzecz pojawiła się natomiast w sekcji komentarzy, gdzie nawet inni youtuberzy spropsowali ten materiał, na przykład Walibir napisał, że muzyka w filmach Flame'a jest serio kozacka, a Łębu jak to Łębu, po prostu zmemował. Dobra, wróćmy na polskie podwórko i pogadajmy trochę o Emberwoodzie. Ostatnio przez to, że wypuściłem newsy w dzień, kiedy najwięcej na Emberwoodzie się działo, to nie powiedziałem wam o filmie Nerumi, nie powiedziałem wam o live'ie Mantisa i zacznijmy sobie najpierw może na spokojnie od filmu Nerumi. Tutaj pokrótce film opowiedział o długiej i pełnej przygód podróży, podczas której Nerumi próbowała rozwiązać skomplikowaną zagadkę i przywrócić równowagę w tajemniczej krainie Emberwood.
A tak bardziej szczegółowo, ale tak żeby nie zaspoilerować zbyt dużo, jest to kontynuacja przygody po pokonaniu strażniczki lasu z ostatniego odcinka i konsekwencjami, z którymi Nerumi musi się teraz mierzyć, czyli inwazją skrzatów. Tym samym postanawia przywrócić strażniczkę do życia, no ale okazuje się to jak zwykle trudniejsze niż wszyscy początkowo zakładali. Więcej nie mówię, fajnie, że jest kontynuacja tej przygody i że ten wątek, powiedzmy, magii u Nerumi jest w ogóle osobnym wątkiem od całej głównej fabuły. Bardzo mi się to podoba, ten wątek jest niesamowity i fajnie, że Nerumi w to poszła. Giga propsuje. No dobra, ale pewnie czekacie tutaj na informacje z live'a Mantisa. Co tam się działo, potwór? Co żeś ciekawego znalazł? Ogólnie tak, Mantis poszedł za moją radą i wreszcie odpalił live'a jakiegoś z Emberwooda, żeby było więcej kontentu. Propsik. O to chodziło. Było na nim ponad dwa tysiące osób, czyli rekord tego twórcy. I teraz tak, pojawiła się informacja o zdobyciu specjalnego nowego artefaktu zamiast tej pajęczej rękawicy, która mu skamieniała.
W następnym odcinku będę chciał zdobyć nowy artefakt, zupełnie nowy. I to związany z moją klasą, powiedzmy. Coś jak rękawica, tylko nie do końca, więc no zobaczymy, zobaczymy.
Pojawiło się również info o tym, co dalej z Arachno i serio, ten pająk jeszcze na pewno namiesza, po tym co mówił Mantis.
Coś się odwali z tym pająkiem niedługo.
O!
Już się zaczęło odwalać, więc dlatego jest schowany teraz, jest w bezpiecznym miejscu.
No ale przejdźmy do tych konkretniejszych. Mantis wypowiedział się wreszcie o Vexo, o co chodzi, że nie ma jego materiału.
Co z filmem Vexo? Bardzo możliwe, że się nie pojawi. Rozmawiałem z Vexem i sytuacja z Vexem jest bardzo podobna do sytuacji z Blankim. I to jest to osoba, która nie ma ostatnio czasu, żeby uczestniczyć w projekcie Emberwooda. Oczywiście z żadnym z chłopaków, ani z Blankiem, ani z Vexem nie ma żadnej kosy, po prostu chodzi tylko i wyłącznie o ich czas.
No i jak sami słyszycie, no Vexa już w projekcie nie ma. Natomiast nie ma między nimi kosy. Mantis również to, co powiedział na live'ie, napisał w ogłoszeniu na Discordzie, także teraz widzicie treść tego na ekranie. Z ciekawych pytań pojawiło się również pytanie od widzów, czy Mantis ma dziewczynę? I wszyscy oczywiście shipują go z Nerumi, natomiast ten odpowiedział, że ma, natomiast no nie jest to Nerumi.
Czy mam dziewczynę? Tak, w sensie, no mam dziewczynę, ale to nie jest nikt z Emberwooda, żeby nikt tutaj nie myślał, nie? Dużo osób shipuje mnie z Nerumi, słuchajcie, nie. Zaprzestańmy tego, temu, bo to jest przesada, nie? W sensie serio, stop.
Chodźmy tam.
To nie jest zabawne już nawet.
No cóż, teraz wszystkich shipperów Mantisa z Nerumi muszę zasmucić, no ale no nie. Mantis pewnie myślał, że nie uda mi się znaleźć tego fragmentu, gdzie powiedział chuj na live'ie, ale nie, ten fragment również znalazłem.
Tam już chyba byliśmy. Dobra, to chuj. O, co ja powiedziałem właśnie, przepraszam, chciałem powiedzieć to ciul! Ale wulgarne e, słowo powiedziałem brzydkie, przepraszam, Jezus, nie mogę tak mówić, to są młode osoby w ogóle. Jak ktoś ogląda z rodzicami, to przepraszam, mega, no. <laughs> Dobra.
Lekko mnie rozbawiła jego reakcja. Natomiast już takim ostatnim mocnym fragmentem jest to, czy Dexy będzie na Emberwood. To pytanie przejawiało się bardzo często, jeżeli chodzi o czat Mantisa, i ten odpowiedział właśnie w ten sposób.
Czemu Dexiego nie będzie na Emberwood? No bo ludzie, jeśli się mnie pytacie, czemu nie będzie Dexiego, chłop jest właścicielem największego serwera w Polsce, ma milion filmów do realizacji, ma swoje grono jakby youtuberskie. Wiecie, na pewnym etapie już jak jest się na tyle dużym twórcą jak Dexy, to robi się własne rzeczy, nie? Nie dołącza się do kogoś.
A na koniec dla tych wytrwałych widzów tematu o Emberwood powiem tylko, że Mantis planuje również publiczny serwer dla was.
Zrobisz Emberwood dla widzów? Poczekaj.
Epic lore moment.
Powiem tylko tak, zrobię.
I tyle. Tylko tyle wam powiem teraz.
Wow, legendarne słowa.
Zrobimy Emberwood dla widzów.
Ale mamy jeszcze szczątkowe informacje, więc jak będzie coś więcej wiadomo, standardowo co? Cpotwór was poinformuje. Dobra, będzie tego Emberwooda, ile można. Przejdźmy do Pojana Wojana i Wojanowic. Mordzia. Wojan po trzech latach wrócił na swój pierwszy legendarny kanał Wojan. I pochwalił się swoim domem za cztery bańki. Myślisz sobie, cztery miliony. No kupa siopy. Nic tylko nagrywać Minecrafta na Wojanowicach. No, sygiemka. Natomiast dom wygląda niesamowicie, fajnie, że Wojan wrócił na swój pierwszy kanał. Ciekaw jestem, czy będą tam regularne treści, jaki ma na to pomysł. Myślę, że pójdzie on w content I R L. Jak wiecie, w ostatnich newsach mówiłem wam o tym, że Notniko, który również robi content dla dzieci, poszedł teraz w content I R L. Myślę, że ruchy Wojana są tutaj mocno skorelowane z tym i polscy twórcy widzą, co robią zagraniczni twórcy z ich niszy, więc stąd myślę taka decyzja. Natomiast jest to tylko moja teoria. Zobaczymy, jakie treści u Wojana będą się pojawiały na tamtym kanale. Jeżeli będzie coś wartego uwagi i ciekawego, będziecie o tym słyszeć ode mnie. A teraz mocny temat na koniec. Jest to konflikt, drama, jak zwał, tak zwał. Słowo drama jakoś mi po prostu nie leży, dlatego mówię na to konflikt między Zetmanem tysiąc sześćdziesiąt cztery a Daquavisem. Ja wiem, chłop ma bardzo ciężki nick, dlatego jeżeli przekręcam jakieś ich niki, to no wiecie, o kogo chodzi, dobra? No dobra, potwór, ale o co poszło? Zetman dodał taki odcinek i teraz tak, o co się przywalił do Daquavisa? Zetman uważa, że jest to jeden z najbardziej podłych twórców, których napotkał, głównie z powodu kontrowersyjnych działań, jakie robi. Podkreślił jego fałszywe treści, no oczywiście chodzi o te shorty wszystkie, które ustawia, przy użyciu tam, wiecie, różnych modyfikacji spowalniających grę, co pozwala mu na wykonywanie tych niemożliwych ruchów. Powiedział o promocji hazardu na jego serwerze Minecraft, gdzie rzekomo twórca miałby zachęcać dzieci do korzystania z gier hazardowych poprzez swój serwer, co Zetman uznał za mocno niemoralne i nieakceptowalne. I teraz chyba najmocniejsza rzecz, którą wytoczył Zetman, czyli wykorzystywanie śmierci Technoblade'a przez Daquavisa w jednym ze swoich dawnych shortsów.
Hello everyone, Technoblade here. If you're watching this, I am dead.
Chłop użył wizerunku Technoblade'a i promował swój serwer na tym shortsie, co jest według Zetmana szczególnie podłe. I tu się z nim zgadzam. Bez sensu. Co ten gość miał w głowie, nagrywając ten krótki filmik? Było tam jeszcze trochę o bardzo niestosownych komentarzach. Zetman oskarżył również twórcę Turbo, który tworzy content, gdzie niszczy serwery pay to win, a rzekomo serwer Daquavisa spropsował. A na koniec Zetman, jak to Zetman, przeprowadził atak na serwer Daquavisa i zgasił go w dwie minuty.
Yo, how long did it take? That took us two minutes and we had the server down.
No generalnie bardzo mocny materiał. Nic się nie zapowiadało na to, że Daquavis odpowie, ale odpowiedział. Poprzez swojego live'a omówił serię zarzutów, które skierował do niego Zetman. Widać było, że cała akcja jest dla niego mocno frustrująca i że zarzuty są absurdalne i oparte na kłamstwach. Przynajmniej tak odbierałem to, co gadał na streamie. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o jego serwer w Minecrafcie, zaprzeczył, że jest pay to win i że promuje hazard na swoim serwerze, że jak inny youtuber, Duper Trooper, zgłosił problemy, to Daquavisa z jego serwerem, to ten zmienił system działania, eliminując tym samym elementy, które mogłyby być postrzegane jako hazardowe, czyli tak naprawdę one były, ale zostały zmienione. To, co mnie najbardziej rozbawiło, to jak chłop powiedział, że nie zarabia na swoim serwerze Minecraft, ich wszystkie przychody przeznacza na jego utrzymanie oraz rozwój. No tu mi jedzie czołg. Sami wiecie, ile zarabiają serwery w Minecrafcie. Tego nie kupuję. Jeżeli chodzi o zarzut wykorzystywania śmierci Technoblade'a, Daquavis odpowiedział, że tak, stworzył mem dwa lata temu, ale wyjaśnił, że był to żart oparty na czarnym humorze, który nie miał na celu nikogo obrazić. Nie będę nawet mówił, jak irracjonalne jest dla mnie to tłumaczenie. Natomiast przyznał, że nie opublikowałby drugi raz czegoś takiego, bo wtedy nie był tak dużym twórcą jak teraz i podkreślił, że w gruncie rzeczy nie miał złych intencji. Jeżeli chodzi o podsumowanie, Daquavis powiedział, że cała sytuacja według niego jest mocno wyolbrzymiona, że Zetman szuka wyświetleń, a nie rozwiązania problemu i większość z jego zarzutów pochodzi z dawnych czasów i że to jego ostatni raz, kiedy komentuje jakąkolwiek z tych kwestii. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo moim zdaniem średnio na to wszystko odpowiedział i kurczę, no nie wiem, jakiś niesmak we mnie pozostał. A jak dotrwałeś do tego momentu, to standardowo zobacz sobie, mordzia, ten filmik. Okej, i mam teraz dla was bonusowego newsa, a mianowicie chodzi tutaj o nowy film Pangora odnośnie mister Kubiksona. I teraz tak, pewnie oczekujecie, że zaraz zacznę wieszać na kimś psy i cisnąć, jaki to najgorszy on nie jest. Natomiast nie mam zamiaru tego robić. Chciałbym przedstawić wam tą sytuację ku przestrodze i ku temu, byście po prostu uważali, co kupujecie i od kogo kupujecie. Napisałem również do mister Kubiksona o jego stanowisko w tej sprawie, więc myślę, że to, co powiem, jest jak najbardziej rzetelne. I to, co udało mi się zaobserwować, jest on strasznie, lekko mówiąc, nierozgarnięty. Ciągłe wymówki, kompletny brak zorganizowania jest nieodłącznym elementem, z którym boryka się ten człowiek. Poza tym, nawet mając mało czasu w ciągu dnia, uczciwy sprzedawca znalazłby bez problemu czas na odesłanie pieniędzy góra do kilku następnych dni. To nawet nie jest pięć minut roboty.
Oczywiście mister Kubikson klasycznie nie odpisywał na wiadomości. Przygotujcie się na jedno z najlepszych tłumaczeń, czemu nie wysłał pieniędzy. Uwaga, zakopało mu się auto. I pan inwestor pisze, że przecież skończyłeś grać Faceita minutę temu, a on, że pożyczył komuś konto, Discorda też mu pożyczyłeś, że pisze, że jesteś w grze. mister Kubikson odpowiada mu, że zostawił kompa włączonego i pewnie C S A też ma włączonego i nawet zaraz zdjęcie podeślę. Ludzie, nie żeby coś, ale na jednym koncie Steam nie da się mieć odpalonych dwóch C S-ów na różnych urządzeniach. Jest to po prostu niemożliwe. On po prostu gubi się w kłamstwach i brakuje mu wymówek.
Temat dotyczy handlu przedmiotami z Counter-Strike'a za prawdziwe pieniądze. Nie chciałbym tutaj powtarzać tego, co powiedział Pangor w swoim filmie. Pokazał on tam dużo screenów odnośnie ludzi, którzy do tej pory czekają na zwrot pieniędzy. Natomiast to, co należy tutaj również nadmienić. Jeśli czegoś nie mam w ekwipunku, to tego nie sprzedaję. Proste. A jeśli nie wiem czegoś na sto procent, czy na przykład będę miał ten przedmiot, to nie ciągnę tego dalej. Również proste. I teraz tak, w najgorszym wypadku, gdyby transakcja nie mogła dojść do skutku, Kubikson zawsze powinien być przygotowany na zwrot pieniędzy. I póki wymiana nie została zakończona, to nie powinien traktować otrzymanych pieniędzy jako swoich. Z tego, co się dowiedziałem, on tylko pośredniczył w tych transakcjach, natomiast źródło, które wybrał do kupowania tych skinów, to jakiś losowy ziut z Telegrama, który również go oszukał. No X D.
Natomiast podsumowując, przed zakupem czy sprzedażą skinów, czy jakichkolwiek rzeczy w internecie, zawsze weryfikujcie drugą osobę, jeżeli płacicie pierwsi, nawet bez względu na to, czy ktoś jest rozpoznawalny, czy jest resellerem, czy polecił go wasz znajomy, nieważne. A czasami nawet po prostu wystarczy pójść na jakieś inne zaufane serwisy, dopłacając trochę więcej, ale mieć pewność, że wszystko przebiegnie po myśli. To tyle, mam nadzieję, że będziecie uważać. A o temacie mówię tylko dlatego, bo tylko dlatego nagłaśniam ten temat. Trzymajcie się. Cześć!